Cześć, po dłuższej przerwie witam się z Wami na Rogatce Warszawskiej, starej Rogatce Warszawskiej i nowe znalezisko przy ulicy Lipowej i Krakowskiego Przedmieścia. Jest to pozostałość po dawnej bramie wjazdowej do miasta. Dawnej. No, najstarszy plan Lublina to jest plan dopiero z 1716 roku, francuski plan, na którym to właśnie widać ową bramę, która znajdowała się właśnie u wylotu krakowskiego przedmieścia i dawnej drogi wzdłuż szańców miejskich. Więc jest to pozostałość po dawnym szańcu miejskim. Tu właściwie była brama wjazdowa do miasta. Była to czwarta linia fortyfikacji. Czwarta jest to ostatnia linia fortyfikacji, przynajmniej oficjalna, bo nie wiemy, co jeszcze gdzieś tam się kryje. Oczywiście ulica była węższa niż obecnie. Widać to, że ta brama, no tu się zachowała część właśnie tego elementu, część właśnie tych konstrukcji. Być może to jest właśnie fundament z tego charakterystycznego, ociosanego kamienia wapiennego. Bardzo podobnie wygląda barbakan odkryty pod Bramą Krakowską. Co pokażą badania, jakie będą wyniki, czas pokaże, aczkolwiek spodziewam się, że datowanie tego będzie na wiek XVII.